Święta Bożego Narodzenia są, drodzy Państwo, znakomitą okazją do złożenia sobie najlepszych życzeń, a przy okazji też jest możliwość pożegnania się. I to zamierzam właśnie zrobić. Drodzy Państwo, za nami szmat czasu. Wiem, że jest nas wielu. W porywach oglądalność mojego autorskiego programu w telewizji sięgała dwóch milionów oczu, czyli około miliona widzów. Myślę o Was w tym momencie serdecznie. Trochę smutno, że to się właśnie skończyło, ale wszystkie rzeczy na tym świecie mają swój koniec. Poprzednim razem taka moja wielka przygoda, sześćdziesiąt minut na godzinę, skończyła się za sprawą generała w ciemnych okularach, który po prostu pewnego dnia wyłączył nadajniki Polskiego Radia. Tym razem trzeba było wyłączyć nadajnik Polskiej Telewizji, przy czym obecni pułkownicy już nie mają tak efektownych mundurów, ani tak efektownych okularów. Poza tym są mniej straszni, bardziej śmieszni, chociaż równie groźni. A więc, drodzy Państwo, do zobaczenia przy następnej okazji, która niewątpliwie, jak mój ulubiony ciąg dalszy, może i musi nastąpić. A zgodnie ze zwyczajem, oczywiście wiersz aktualny, który z całego serca Wam przekazuję. Wigilia dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wiele wigilii już za nami. Wiele, chcę wierzyć, czeka jeszcze. Były z czołgami za oknami, co do dziś wywołują dreszcze, chłodne i głodne, z płaczem matek. Lecz choć dziejowe szły zawieje, zawsze starczało na opłatek, na miłość, wiarę i nadzieję. Znowu ponury czas na świecie. Szukamy światła w noc złą, mokrą. Więc podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław nam i daruj łotrom.